Cześć, to ja i moja mróweczka. Znowu to my, nadal w telefonie, z telefonem, nadal na dotarciu. Cały czas czekamy, aż będzie, no mówiłam 200, ale tak do 250 chcę dobrnąć. Mam 220, także końcóweczka jest poniedziałek. W czwartek jedziemy na serwis pierwszy. Sprawdzać. No zastanawialiśmy się, czy jechać, czy sobie ten olej sami wymienić, ale jednak mróweczka postanowiła, bo dała mi trochę do myślenia. A mianowicie ostatnio tak się zmuliła, że już nie wiedzieliśmy, co jest. No było tak, że tak jak mówię, 65 było i to było fajnie, można było pocisnąć, ona fajną z prędkością wystartowała. To był taki moment, że po prostu zaczęło mi się coś mulić. I 40 dusiłam i to był maks maksów, jaki mogłam w ogóle wydusić, coś mi szarpało i się przestraszyłam. Mówię, kurczę, albo coś nie tak, albo ja nie tak docieram, albo po prostu gdzieś tam jakiś paproch się dostał. Pisałam na forum do chłopaków, no wiadomo, proponowali serwis jak najbardziej, jest na gwarancji w końcu sprzęt. Jasne, jedziemy, ale no wiadomo, człowiek jest zaniepokojony, mają doświadczenie już różni użytkownicy tego sprzętu, dlatego może ktoś by mi coś podpowiedział. No i mianowicie, były typy takie, że może to było paliwo właśnie felerne i chyba to było to. Łącznie z filtrem powietrza, który został przeczyszczony, no był trochę zakurzony, no bo przecież po piaseczku tutaj akurat jak widać mamy tutaj taki teren. Tu jestem pierwszy raz w ogóle. Jakieś tutaj drzewka, tutaj jakieś przed nami takie polanka, po której zaraz zamierzam sobie jakieś kółeczka porobić, trochę właśnie docierając między innymi, czyli różną prędkością. Raz trochę wolniej, raz trochę więcej gazu, na różnych prędkościach, nie cały czas na wysokich obrotach przez dłuższy czas, także tak jak mi polecają, tak jak pan tutaj z serwisu i były jeszcze wytyczne oczywiście na karteczce napisane, jak docierać silnik, no i w ogóle quada, jak tutaj użytkować, więc ja się dostosowuję do tego, co w tej chwili tutaj się dzieje. Ale co tutaj jeszcze nas na forum chłopaki pisali, żeby może, bo wiecie co, jeszcze miałam wrażenie, że są trochę za wysokie obroty, po prostu startowaliśmy od 1800, no i zmniejszyliśmy te obroty. Pokażę, czym już wiem. Tą śrubeczką. Jak zmniejszyć obroty, to w lewo, jak zwiększyć, to w prawo. Teraz wiem, się pytali, czy nie majstrowałam. No nie majstrowałam wcześniej, ale teraz już wiem, że jak były te obroty za wysokie, to sobie tutaj troszkę śrubokręcikiem w lewo przekręciliśmy.
No i teraz mi się podoba. No i filtr paliwa. Zmieniliśmy stację paliw. Zaczęliśmy już naprawdę wysokiej jakości paliwo używać. No, na Shellu, nie wiem, czy to na wysokiej jakości, ale chyba te nasze Neo i Orlen to trochę za słabe. No więc może jakiś paproch tam się dostał, trzeba było go przepalić. No ale wczoraj była jazda próbna. Wjechałam w wielką kałużę, bo po prostu były deszcze, nie było jak przejechać. Także miałam dzisiaj czyszczonko, mróweczki. No i teraz jedzie tak jak trzeba znowu. Już się cieszę, bo już się bałam, że po prostu jest to moja wina, złe użytkowanie, no bo akurat to jest też ważne. I piszą o tym, jak prawidłowo docierać i czy może właśnie ja zmuliłam to, no bo mówię, to było przez jeden dzień, miałam po prostu wręcz koszmar, no bo mówię, ani nie można było pojechać na prostej z większą prędkością, też bałam się, że może coś tutaj się dzieje ze sprzętem, no przecież to nowy, nie ma prawa, no ale jednak coś się zadziało, teraz znowu mam te 60 parę, które mogę pocisnąć na prostej i tak robię, no na takich tutaj, o wiadomo, nie pojedziesz tyle, o tu jeszcze może by pojechać, ale akurat wcześniej troszkę w las pojechałam. No i wiadomo, że te 30 to jest maks, jaki można tutaj sobie na pagórkach, na dolinkach i na różnych wybojach pojechać. No dobra, to tylko chciałam Was tutaj poinformować, jak to u mnie wygląda. Po serwisie się odezwę, powiem, jak to wygląda, czy mi odkręcili tę prędkość, zwiększyli, czy nie. No i może coś mi oni podpowiedzą jeszcze, także będę przekazywać dalej. No i czekam, już się dowiedziałam, jaką kamerkę kupić, także mam namiary i będę nagrywać z kamerką w trasie. Na razie.